Gdybyśmy zajrzeli do głowy któregokolwiek człowieka, to oprócz oczekiwanej zawartości, która się tam znajduje, znaleźlibyśmy coś jeszcze. Coś, o czym nauka milczy, a mianowicie dziwną jadaczkę, która nieprzerwanie gada i gada i gada. Ten głos wydaje się nie mieć końca i z racji tego, że słuchamy go przez całe nasze życie, po pewnym czasie zaczynamy się z nim utożsamiać i dochodzimy do wniosku, że jest to nasz własny głos. Ale to jest błąd, gdyż głos tej jadaczki nie ma nic wspólnego z tym, kim jesteśmy naprawdę. I w dzisiejszym materiale porozkminiamy sobie, skąd się biorą głosy w naszej głowie i co najważniejsze, czy powinniśmy ich słuchać.
Cogito ergo sum to bardzo słynne zdanie, które wypowiedział francuski filozof, nawet nie będę się trudził na ten francuski, tak się ten typ nazywał.
René Descartes.
I otóż oznacza ono myślę, więc jestem. I jest to największym bullshitem ever. I przekonał się o tym każdy, kto chociaż troszeczkę w sobie pokopał. I najlepiej wytłumaczył to człowiek, którym się inspiruje już od kilku dobrych lat, Alan Watts, w jednym ze swoich wykładów, który odmienił moje podejście do myśli.
Nieustanna narracja to nie ty myślący, to ty słuchający myśli, które pojawiają się w twojej świadomości. Ta prosta obserwacja zmienia wszystko w naszym rozumieniu umysłu. Większość ludzi spędza całe życie nie zdając sobie sprawy z tej fundamentalnej prawdy. Myślenie nie jest czymś, co robisz, to jest coś, czego jesteś świadkiem. To odkrycie ma moc przekształcenia całej twojej relacji z umysłem.
Utożsamianie się z każdą pojawiającą się myślą sprawia, że wierzymy w ich treść, nieważne jakby ona bardzo nie była lękowa, negatywna czy irracjonalna. A to prowadzi do poczucia lęku, nadmiernego analizowania, poczucia winy, oceniania siebie lub innych. I to, co mnie najbardziej gryzie w tym naszym europejskim zrozumieniu tego, kim naprawdę jesteśmy, to fakt, że ludzie są na maksa zapętleni w swoim myślowo-emocjonalno-cielesnym piekiełku. I naprawdę mało jest ludzi, z którymi można spędzić czas, nie słuchając co chwila ich miauczenia na temat tego, jakim jest źle i ciężko. I w dużej mierze jest to podyktowane błędem poznawczym, który polega na stawianiu znaku równości pomiędzy ja i myśl. I co ciekawe, w kulturach, które wyprzedzają nas o lata świetlne, jeśli chodzi o rozkminy odnośnie naszej prawdziwej natury i otaczającego wszechświata, e, zrozumienie tego, kim jest człowiek, jest pojmowane trochę inaczej. I dla przykładu podam Wam, jak według filozofii indyjskiej wygląda konstytucja człowieka. I według filozofii Vedanty i Tantra Jogi składamy się z pięciu umownych ciał.
Anamaya Kosha, czyli ciało fizyczne. Ta warstwa jest związana z materią, jedzeniem i ciałem biologicznym. Pranamaya Kosha to ciało energetyczne, praniczne. Jest to warstwa życia i energii. Obejmuje oddech, przepływ prany, system kanałów energetycznych i czakry. Manomaya Kosha, ciało mentalne, związane z emocjami, zmysłami i umysłem niższym, tym, który odbiera bodźce i reaguje automatycznie. Vijnanamaya Kosha, ciało intelektualne, mądrościowe. Obejmuje wyższy umysł, zdolności rozróżniania, wewnętrznej mądrości, decyzji i przekonań. Anandamaya Kosha, ciało błogości, jest najbardziej subtelną ze wszystkich warstw. Obejmuje doświadczenia głębokiego spokoju, radości i jedności ze światem. Nie jest to emocjonalna radość, ale stan głębokiego wewnętrznego szczęścia, który wyłania się z kontaktu z naszą prawdziwą naturą. Wszystkie te warstwy otaczają nasze najgłębsze ja, czyli Atman, czystą świadomość lub duszę.
Od dziecka jesteśmy uczeni, że myśli są nami. I gdyby tak było, to na zawołanie moglibyście je po prostu zatrzymać. Spróbujcie zrobić kiedyś taki eksperyment. Wstajecie rano, jest piękny dzień, stwierdzacie, ha, mam wolne, więc dzisiaj wyłączam myślenie. I cieszycie się przez cały dzień pustą głową i tym, co wam życie przyniesie. Mhm. Powodzenia! Łatwiej jest zdrzemnąć się w ognisku, niż wyłączyć swój proces myślowy, gdyż umysł jest to perpetuum mobile, które spontanicznie produkuje myśli. Niektóre z nich są przydatne, ale nie oszukujmy się, większość z nich to jest jakiś chłam. Ale co najważniejsze, żadna z tych myśli nie jest tobą. Są to po prostu zdarzenia mentalne, które zachodzą w twojej przestrzeni świadomości i których ty jesteś świadkiem.
Zauważcie, że najwcześniejsze nasze wspomnienia z życia sięgają najczęściej koło trzeciego roku życia. Przez pierwsze trzy lata jakby nas nie było. Dlaczego nikt nie pamięta swojego porodu albo momentów, jak był oseskiem? I najczęściej wygląda to tak, jakby ktoś załadował system operacyjny i cyk, pojawiamy się w Matrixie. Jeden kumpel opowiadał mi, że jego pierwsze świadome wspomnienie wyglądało tak, że siedział sobie jako dzieciak na nocniku i nagle się włączył ze zdziwieniem, gdzie ja jestem i co ja tutaj robię.
Dzieje się tak dlatego, gdyż żebyśmy się mogli postrzegać jako odrębną jednostkę, musi się najpierw wytworzyć ego. A ego jest zbiorem wszystkiego, czym skorupka nasiąknie w trakcie swojego życia. I co ciekawe, zalążki tego ego, albo tak jak Jung to nazywał, persony, przypadają mniej więcej na osiemnasty dwudziesty czwarty miesiąc życia. To dlatego w większości z nas odpala się Matrix w wieku około trzech lat.
W trakcie kolejnych lat nasze ego, czy też persona, zaczyna się rozrastać i stawać się coraz bardziej skomplikowana. Wszystko to, czego doświadczamy, słyszymy, uczymy się, zaczyna budować naszą intelektualną maszynę, która w oparciu o to wszystko zaczyna nieprzerwanie produkować myśli.
Czyli nasz umysł jest troszeczkę jak algorytm A I. Załadowujemy w niego w trakcie naszego życia masę informacji i później on z tego wszystkiego zaczyna generować nam myśli niezależnie od sytuacji i nie pytając nas o zdanie, czy tego potrzebujemy w danym momencie, czy nie. I można powiedzieć, że nasza podświadomość jest nasączona nieskończoną ilością programów, które później realizują się w trakcie naszego dnia w automatyczny sposób.
Z punktu widzenia neurologii i psychologii zdecydowana większość naszych codziennych działań, reakcji, decyzji to zachowania automatyczne, wykonywane przez umysł podświadomy. To obejmuje nasze nawyki, reakcje emocjonalne, myśli, które same się pojawiają, sposób chodzenia, jedzenia, reagowania w stresie i tak dalej.
Ależ piękna pogoda nam się zrobiła, można powiedzieć ostatni gwizdek na outdoor, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Dlatego kilka słów od partnera dzisiejszego materiału, a mianowicie od Pana Pestki, czyli sklepu, gdzie znajdziecie bardzo dobre jakości nasionka do uprawy brokułów. Naprawdę jest z czego wybierać. Nie zabraknie tam też edukacji, na przykład jak książka jak uprawiać outdoor, czy też takich gadżetów jak cleanser, który ustrzeże Was przed fałszywie pozytywnym testem, kiedy jesteście na przykład kierowcą. No i pan Pestka jest też znany z tego, że dodaje masę gratisów, takich jak na przykład takie piękne tacki do kręcenia w postaci pocztówek, czy też kultowe zapalniczki Clippers z logo Pana Pestki. Link do sklepu oraz mój dziesięcioprocentowy kod zniżkowy znajdziecie w opisie, a my lecimy z dalszą częścią materiału.
Kiedy mówisz, ja mam złe myśli, to kim jest to ja, które zauważyło te myśli? To nie mogą być same myśli w sobie, to musi być coś bardziej fundamentalnego. To jest właśnie ta świadomość, o której mówię i to ta świadomość w przestrzeni, w której pojawia się ta zła myśl, jest tym kimś, kto tą myśl zauważa. No i czysta świadomość działa troszeczkę tak jak niebo, na którym pojawiają się czasem ładne, białe kumulusy, czasem deszczowe, złowrogie chmury, ale żadna z tych chmur nie zmienia fundamentalnie nieba, na którym się pojawia. I zrozumienie tego przynosi natychmiastową ulgę, gdyż zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś swoimi negatywnymi myślami, e, projekcjami czy jakąś depresyjną narracją, którą prowadzisz w swojej głowie. I gdy wystarczająco mocno się skupisz, to zauważysz, że pomiędzy jedną kończącą się myślą, a następną zaczynającą się jest pewna przestrzeń. Przestrzeń, w której nie istnieje żadna myśl, tylko istnieje czysta, niczym niezakłócona świadomość. I co najlepsze, tej świadomości nie musisz ani zdobywać, ani odkrywać. Ty tą świadomością już jesteś w tym momencie, tylko nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Jeśli nie tworzysz swoich myśli, ale po prostu ich słuchasz, to jak powinieneś się odnosić do myślenia? Ja rozróżniam dla siebie trzy kategorie myśli. Pierwsza to myśli śmieci, z których nie ma żadnego pożytku. Są to takie sprawy, gdy zaczynamy się martwić o przyszłość, oceniać siebie czy innych. Innymi słowy, tracisz swój czas i mentalną energię na słuchanie myśli, które nie mają żadnego wpływu na polepszenie jakości twojego życia, a wręcz przeciwnie. Druga kategoria są to wspomnienia. Negatywne wrzucamy do pierwszej grupy, o ile nie rozkminiamy ich pod kątem wyciągnięcia jakichś wniosków na przyszłość, oraz pozytywne wspomnienia. Znowu nie przyczynia się to do pozytywnej zmiany w życiu, ale czasem spoko jest wrócić do fajnych chwil, które przeżyliśmy.
Z mózgiem jest troszeczkę jak z psem. Możemy mieć psa, którego jak puścimy, to pójdzie w długą, w chaszcze, będzie dar mordę, żar gówno, a pod koniec jeszcze wytapla się cały w błocie i upierdzieli nam całą chatę. A z drugiej strony mamy dobrze wyszkolonego psa, który zajmuje się poszukiwaniem ludzi na jakichś zgruzowanych, zawalonych domach po jakichś trzęsieniach ziemi. Widzicie?
Niby ten sam pies, a może robić zupełnie dwie różne rzeczy. Z mózgiem jest podobnie, może być to wspaniałe, bardzo efektywne narzędzie do wymyślania nam różnych rzeczy albo rozwiązywania problemów, tylko trzeba to robić w świadomy, ukierunkowany sposób. Gdy nadamy mu jakiś tor myślowy, no to innymi słowy wpiszemy mu prompta, to jak po jakimś czasie wypluje on nam jakieś rozwiązanie. Na przykład tak jak chciałem nagrać ten odcinek i potrzebowałem do niego skryptu, no to pogrążyłem się w rozkminie na te tematy, zrobiłem research, no i mój mózg wymyślił mi skrypt, który właśnie w tej chwili słuchacie. Czyli moim zdaniem do myślenia powinniśmy podchodzić bardziej w sposób utylitarny. Lekcja z tego wszystkiego płynie dość prosta. Jeśli nie chcesz żyć jako kłębek ciągle renderujących się negatywnych myśli w twojej głowie, musisz zmienić swoją relację z tymi myślami, czyli zacząć obserwować je z punktu obserwatora. Jeśli pojawia się jakaś myśl, której nie chcesz, no to nie próbujesz z nią walczyć za wszelką cenę, bo to generuje tylko jeszcze większą ilość myśli, tylko po prostu mówisz siema, patrzysz, obserwujesz ją i mówisz jej nara, jak odchodzi w nicość. Problem polega tylko na tym, że na maksa trudno jest sobie wykształcić takie podejście, gdyż nieutożsamianie się z myślami wymaga dużej ilości wprawy, no i odrzucenie takiej ludowej mądrości pod tytułem, że każda myśl jest tobą. No ale niestety jest to jedyna metoda na to, żeby nie być niewolnikiem swoich myśli i żeby zacząć doświadczać życia z dużo głębszego poziomu czystej świadomości, która nie jest uzależniona od żadnych czynników zewnętrznych.
W tym celu warto jest praktykować codziennie takie podejście. Medytacja z otwartymi oczami idealnie się do tego nadaje. I nie chodzi w niej o to, żeby przestać myśleć, tylko żeby zacząć zauważać przestrzeń, która pojawia się pomiędzy tymi myślami i postarać się pozostać w niej jak najdłużej. Gdyż tą przestrzenią jest ta czysta świadomość, o której tutaj mówimy.
Druga praktyka polega na tym, żeby przenosić się do tu i teraz w momentach, gdy gdzieś idę czy jadę. No i w takich momentach, kiedy skumam, że zakałapućkałem się w swoim procesie myślowym, to po prostu mówię stop, robię krok w tył, przenoszę się do tu i teraz, zaczynam się skupiać na otaczającej mnie przyrodzie, zaczynam się skupiać na oddechu i to pozwala mi przenieść się do tejże chwili i wyłączyć swoje myślenie. No i oczywiście po chwili znowu mi się moja głupia głowa włącza i znowu mi tam zaczyna coś renderować, ale ja znowu cofam się krok w tył, przenoszę się do tu i teraz i znowu powtarzam ten proces wielo, wielo, wielokrotnie, aż w pewnym momencie zauważyłem, że te przerwy pomiędzy myśleniem a niemyśleniem stają się coraz dłuższe i coraz bardziej naturalne dla mnie. Czyli każda przejażdżka, każdy spacer może być okazją do tego, <laughs> żeby poćwiczyć troszeczkę swoje zen. Trzeci rodzaj praktyki jest powiązany z zakotwiczaniem swojej świadomości z czymś, co zawsze jest w tu i teraz. Nieważne, w jakiej sytuacji się znajdujecie. Zgadujecie, cóż to takiego może być? No otóż wasze ciało, czyli skupianie się na bodźcach, które dochodzą ze świata zewnętrznego. Na przykład mogę się skupić na tym, jak śpiewają ptaki, albo na tym, co widzę, albo na swoim oddechu, albo na tym, jak się czuje moje ciało. Zawsze, ale to zawsze przeniesie mnie do tu i teraz i wyłączy Moją świadomość z obserwowania mojego procesu myślowego. I to też jest szalenie przydatne. No i fajnie sobie to ćwiczyć na przykład w momentach, kiedy jemy jakieś dobre jedzonko. Zamiast rozmyślać sobie nad różnymi tematami i nie zauważać tak na dobrą sprawę tego, że jemy w tym momencie coś dobrego, no to warto jest kultywować w sobie taką świadomość. Teraz biorę kęs, czuję, mogę zamknąć oczy i w ten sposób jakby dostrajać swój przyrząd świadomości do tego, że nie tylko te myśli są cały czas ważne i na pierwszym planie i nie tylko na nich musimy się skupiać, tylko jest jeszcze szereg płaszczyzn tego życia, na których też możemy swoje skupienie zawiesić i które przyniosą nam morze przyjemności, jeśli w ten sposób do nich będziemy podchodzić. A jeśli próbowaliście medytacji i za bardzo wam to nie wychodzi, no to znam ten ból i na ten temat nagrałem cały odcinek, w którym tłumaczyłem, dlaczego tak jest i co trzeba zmienić, żeby to zmienić. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego.